Obok nas była wioska Łaziska i zniknęła z niewiadomych powodów. Łaziska powstały na spalonym gruncie, na spalonym, wypalonym lesie. I stąd nazywały się Łaziska. W którymś momencie te łaziska zaginęły, dlatego myśmy obrali, że trzeba by może pokazać, że ta wioska tutaj była. A dlaczego ona zniknęła? Zaginione zawody, zaginione przepisy, stąd był zaginiony taniec. Wszystko związane z zaginięciem i z odnalezieniem. Najważniejszym takim tutaj wydarzeniem był wernisaż do kamiennego szlaku. Wernisaż zagubionych zawodów. Odsłanialiśmy tutaj Bartnika, Sokolnika, wszystkie zaginione zawody. Dziewięć kamieni, które będą rozłożone po wsi w najciekawszych miejscach.
W dzisiejszych czasach mamy lekarzy, mamy apteki. Dawno, dawno temu były zielarki, były znachorki, były czarownice.
Spod tego jawora woda ciece. Spod tego jawora woda ciece. Pójdę się jej napić, kochanecko moja.
Gwoździec jest miejscem urokliwym, pięknym, spokojnym, cichym, z bardzo dużą życzliwością ludzi. Mają wielkie serducha, otwarte dla wszystkich. Naszą patronką parafii jest święta Katarzyna. Budowniczym nowej szkoły w Gwoźdźcu była kobieta, pani dyrektor. Obecną dyrektor szkoły jest pani dyrektor. Sołtyską w Gwoźdźcu też jest kobieta. Dlatego to jest taka miejscowość pod kobiecą ręką, że u nas większość no, kobiety trzymają to wszystko, całe rodziny, całe gospodarstwa, zajmują się domami.
Ta Bystrowa mogłaby mi z Licka krasę zwrócić. Napij się, dziewczyno.
Działa zespół folklorystyczny, grupa śpiewacza, Akademia dla Aktywnych, miejscowości tematycznych. I tak się złożyło, że w tych wszystkich organizacjach większość działa kobiet.
Są to kobiety szalone, wesołe e, i po prostu mają jakąś taką swoją charyzmę.
Przyjechać do Zagórza to jest przyjechać do cudownego miejsca. Jest taka przypowieść, że napij się zagórskiej wody, a będziesz zdrowy i młody.
Historia to już jest przekazywana z pokolenia na pokolenie. Jest słynna nawet legenda związana z tym źródełkiem, że, że wypływa spod starego dębu, że, że tam kiedyś tymi lochami podziemnymi przepłynęła z zamku z Lipowca złota kaczka. Niby to nawet jest piosenka, <laughs> że te, ta kaczka tam te piórka moczyła i dlatego woda jest taka dobra.
To jest nasza wielka boginka, która właśnie z tego źródełka czerpała wodę i wszystkich nią karmiła. I dlatego Zagórze było tak duże i jest dalej tak duże.
Tutaj trzysta trzydzieści lat temu przechodziły wojska idące na odsiecz Wiedniowi. Tu nabierali też wodę z tego naszego sławnego stoku.
Woda to źródło życia. Nie chodzi o, o walory chemiczne, ale chodzi o taki spin energetyczny.
Kiedy wchodzi się do góry Kostrzy, w lasy kostrzańskie, to czuje się zupełnie inny klimat, oddycha się zupełnie innym powietrzem. Kiedy się zejdzie z tej góry, człowiek czuje się naprawdę wypoczęty i szczęśliwszy.
Po pierwsze chyba piękne okolice, warto to zobaczyć, wspaniali ludzie. Języcznik zwyczajny, przede wszystkim paproć, mamy u podnóża góry zimne źródełko, które nigdy nie zamarza.
Wieloryb na życzenie biednego sieroty, chłopca, przypłynął wraz z ogromnymi ilościami wody, które zastygły. W miejscu powstała góra, a pod górą są ogromne złoża wody. Jest to woda e, właściwie mająca takie lecznicze właściwości, źródlana, zdrowa, najwspanialsza woda, jaką mogą sobie wymarzyć mieszkańcy.
Dzieci szukają ukrytych skarbów, mierzą obwód starych drzew, pomników przyrody, zapoznają się z florą, z fauną naszej Góry Kostrzy, biorą udział w warsztatach mydlarskich, czyli przygotowują sobie mydełka w kształcie właśnie wieloryba, produkują papier z makulatury, wykorzystując zioła, jakieś fragmenty roślin.
Bolęcin to jest takie miejsce, które my dopiero odkrywamy. Wiedzieliśmy, jacy są rękodzielnicy, czym się zajmują, jakie są tradycyjne potrawy, wiedzieliśmy bardzo dużo o historii, a potem z czasem okazywało się, że wiemy coraz mniej. Tutaj jest ślad po pozostałość po, też po dnie ostatniego morza, które szumiało na terenie gminy Trzebinia. Możemy dostrzec w, w kształtowaniu Bolęcina ślady właśnie tych dawnych procesów geologicznych, takich jak na przykład pęknięcia związane z wypiętrzaniem się Karpat.
Amonit to jest taka skamieniałość za czasów epoki polodowcowej. U nas Bolęcin jest z tego znany. Takim najmocniejszym punktem, który warto odwiedzić w Bolęcinie, jest skałka triasowa. Jest to ewenement na skalę polską, z tego względu, że jedyna taka jest u nas właśnie w Bolęcinie, a druga taka znajduje się, o ile dobrze pamiętam, we, we Włoszech.
Ale jest taka historia, która mówi o tym, że kiedy ostatnia pieczara zniknie, nastąpi koniec świata. Do Bolęcina jeszcze warto przyjechać, bo są wspaniali ludzie rękodzielnicy. Chwilę temu istniała tutaj galeria właśnie, plenerowa galeria rękodzieła ludowego. Od haftu poprzez y, szydełkowanie, poprzez y, robótki takie na drutach, czyli takie właściwie, które od zawsze istniały w tradycji wiejskiej, ale też te nowsze. Pojawia się dekupaż, pojawia się papiero, papierowa wiklina, pojawia się papieroplastyka. Także panie nie tylko są skupione jakby na podtrzymywaniu tradycji, ale też szukają inspiracji w takich nowszych trendach.
Pasja jest bardzo ważna. Pasja daje cel w życiu. Ja myślę, że mam dwie. Mam pszczelarstwo i mam szachy. U pszczelarzy to, to energię dają pszczoły. Jakby nakręcają cały ten tryb. Pszczelarz jest jakby związany bezpośrednio z życiem pszczoły.
Warsztaty z szycia woreczków, czy warsztaty pszczelarskie, czy nasza zakręcona lotna brygada. Oprócz tego mamy mnóstwo miejsc ciekawych, wartych do zobaczenia, do obejrzenia. Takie zabawy ruchowe, poszukiwanie skarbów, coś czego, że muszą coś zrobić, żeby odkryć coś kolejnego, to jest chyba taka największa frajda.
Spływ Dunajcem, kajakami, to wszystko w zależności od pogody. I mamy saunę dla starszych, i dla dzieci ściany spinaczkową, i linę zjazdową. Mówią, że w ciągu dwóch dni można przeżyć tyle emocji, co przez dwa tygodnie dobrego urlopu za granicą nie przeżyje pan tyle, co u nas w ciągu dwóch dni. Mi się wydaje, że ci goście, którzy przyjeżdżają, większość przyjeżdżają duż, z dużych miast i ta energia, gdzie tutaj sprawdzają, jak się robi chleb, jak się robi masło, jak się glinę wyrabia, garczki z gliny. Jak myśmy to, to wszystko to jest taka trochę fizyczna praca, ciężka. Jak ktoś przyjedzie z miasta bardziej z umysłowej pracy do takiej troszkę fizycznej, przy koniach też jest ciężka praca. Tymi jeepami, gdzie przejeżdżamy, drzewa są przewrócone, trzeba je odciągać zawsze, żeby przedostać się, przejechać gdzieś. Jest dużo fizycznej i myślę, że bardzo odpoczywają tutaj.